Witajcie w kolejnym Salonie Gier. Dzisiaj są ze mną Paweł Kozierkiewicz, Niezgrani.pl, Michał Walkiewicz. Jestem także ja, Marcin Dąbkowski. Porozmawiamy sobie o wycieku informacji dotyczących Wiedźmina 3, o product placemencie w grach oraz tematem naszego numeru będzie gra, o której trochę zapomnieliśmy, jest nam głupio z tego powodu, mianowicie Wolfenstein The New Order. Zaczynajmy. Zaczynamy w takim razie od informacji z naszego tutaj rodzimego podwórka. No, przydarzyła się straszna rzecz w studiu CD Projekt Red. Wyciekły informacje dotyczące Wiedźmina 3, koncepty postaci, różne info tajne, które nie powinno nigdzie wyjść. W ogóle pytanie, no po co takie rzeczy się dzieją i czemu? No to smutna sprawa jest, no.
Po co się dzieją? Ja w ogóle chciałbym być przejęty bardzo tym, co się stało, ale jakoś nie jestem w stanie. No to jest trochę ryzyko wpisane w ten biznes, tak? Dane wyciekają, informacje wyciekają, ludzie hakują różne konta, ludzie nie zabezpieczają dobrze różnych rzeczy albo wrzucają je na Google Drive z jednostopniowym na przykład zabezpieczeniem, ale nie do końca kumam tą aferę. Wydaje mi się, że ten, kto tak naprawdę czeka na Wiedźmina, no nie przeczyta sobie scenariusza w formie tekstu, czy nie będzie czytał opisów.
Ale ludzie będą spoilerowali tym w necie. To jest ten problem.
I to jest, okej, to jest jedyna rzecz, która...
Wejdziesz na nowy zwiastun Wiedźmina i będziesz miał po prostu spoilery w komentarzach, bo ludzie to mędy w necie, no.
No tak. Z jednej strony smutne to, co się wydarzyło, no bo to zawsze jest przykre, jeżeli czyjaś praca gdzieś jest po prostu wykradziona, tak? To zostało, z drugiej strony świadczy to o tym, jak ta gra jest oczekiwana, jak to jest popularny tytuł, że komuś chciało się wejść, włamać, wykraść te dane. No a dlaczego to zrobił? No, dla sławy w internecie, a dlaczego innego? Przecież nie dla pieniędzy, przecież nie sprzedał tego konceptu, nie wiem, Electronic Arts, które natychmiast Dragon Age'a podkręci.
No.
A może to właśnie ich sprawka? Może oni chcieli sprawdzić, jak fajny będzie Wiedźmin.
A może?
Zróbmy, żeby nasza gra była taka sama.
No.
No teraz to pewnie dla zasady nie podkręcą, no bo <laughs> gdybyśmy zobaczyli te same patenty, to z pierwszego miejsca, to już na pewno utrzymali pierwsze miejsce wśród najgorszych po prostu korporacji świata, tak?
Geralta. No tak, ale to świadczy o popularności tej gry, a z drugiej strony, no to sława dla osoby, sława, tak, no, dla osoby, która to wykradła, no bo mogła się pochwalić, zobaczcie, jak ja chojrak jestem i czego udało mi się dokonać.
Więc...
No ale wiesz, no słuchaj, włamanie się na konto na Gmailu, no nie oszukujmy się, to nie jest jakaś sława wielka, dzięki której zatrudnicie Apple czy Microsoft do siebie, tak? To jest moim zdaniem po prostu, no, bycie po prostu zwykłą mędą, no. To nie są informacje, które możesz sprzedać, to nie są informacje, które mogą zrobić furorę na całym świecie, to nie są chociażby te taśmy wprost, tak, czy coś w tym stylu, tylko to są zwykłe asety, informacje odnośnie fabuły i teraz faktycznie osoby, które czekają na tę grę, będą musiały uważać w internecie, bo to nie jest pierwszy raz, kiedy takie informacje wyciekają i potem wszędzie masz po prostu zawalone, wiesz, tym.
No podobnie było z Half-Life'em 2 swego czasu chyba i z tysiącem innych tytułów, na które też ludzie czekali, więc też nie rozdmuchiwałbym tego do nie wiadomo jak dużo.
No tak, to no było, po prostu się przydarzyło, no.
No ta gra ma wielki budżet i jest I to jest pewnie problem, że faktycznie tak duża produkcja, ale z drugiej strony to nie jest pierwszy taki tytuł, którym się to przytrafiło, więc też nie widzę.
Nie, oczywiście.
Okej, no jesteśmy w trochę innych czasach, jednak pewnie trudniej będzie uniknąć teraz spoilerów, ale z drugiej strony no nie jest to do końca niemożliwe, tak? No, to jednak wydaje mi się, że to nie będzie skala gry o Tron, gdzie po prostu wchodzę na Facebooka i nie chcę i dostaję 15 spoilerów na sekundę, których w najróżniejszy, najbardziej wyrafinowany sposób są przemycane. Myślę, że akurat fanom Wiedźmina to nie grozi.
Nie, tutaj po prostu ta sprawa moim zdaniem przycichnie za tydzień, już w ogóle nikt nie będzie o tym pamiętał, a za 2 miesiące to nawet nie wiem, czy ktokolwiek będzie sięgał po te dokumenty, żeby nagle tutaj, nie wiem, potrolować sobie w sieci.
Zwłaszcza,
Znaczy pewnie to ktoś się znajdzie, ale to będą jakieś pojedyncze przypadki. Jednak przeczytać suchy scenariusz i to, że Geralt w 14 godzinie gry, nie wiem, walczy z Hydrą czy innym wynalazkiem, no nikogo nie zarajcuje, bo rajcować to dopiero będzie to, kiedy zobaczymy to na własne oczy, kiedy sami weźmiemy udział w tej walce.
Zwłaszcza, że to chyba jest tak, że CD Projekt dość dobrze zareagował, bardzo tak spokojnie też, no nie zmieniała się na przykład data premiery, nie było żadnych takich, nie wykonywali gwałtownych ruchów, co pewnie też pozwoli tą sprawę jakoś bardzo szybko przysypać i...
No tak, to oświadczenie, które Red opublikował, było takie bardzo lakoniczne. Tak, przyznajemy, doszło do wycieku, przestrzegamy, w pozytywny oczywiście ten sposób, przestrzegamy fanów, żeby uważali na to, że gdzieś do sieci mogą wyciec jakieś ważne informacje, które mogą zepsuć im zabawę, kiedy sami zasiądą do rozgrywki, dlatego niech trzymają się na baczności.
Okej, no to w takim razie my na koniec podamy wam zakończenie Wiedźmina. Albo nie, dobra, nie będziemy podawali tego zakończenia. Kolejny nasz temat to multiplayer. Ja pamiętam czasy, kiedy multi w grach to był po prostu zwykły deathmatch. Biegało się po mapie i się strzelało do siebie, Quake 3 Arena na przykład. No a teraz mamy trend, który był na targach E3, mianowicie multiplayer co-op na 4 osoby łącznie.
4 kontra 1, bo to jedna zwykle też jest obsadzona przez żywego gracza. Mieliśmy Evolve, mieliśmy Fable Legends, mieliśmy nowego Assassina. To są wszystkie tytuły, które próbują wdrożyć ten system. No i to pewnie będzie dominująca forma multiplayera, z tego wygląda, przynajmniej po tych targach. Jeśli mamy patrzeć na to jako pewną zapowiedź tego, co się będzie działo, to właśnie tak to wygląda. No i jest jeszcze druga kwestia, czyli wszystkie tryby single połączone z multi, które pojawiają się teraz coraz częściej.
No to nie jest fajne, to...
To zależy gdzie, no w Watch Dogsach pewnie to przeszkadza, bo nie możesz sobie wykonać misji, bo ktoś ci wjeżdża po prostu z kolana i hakuje twoją grę i musisz się z nim tam poużerać przez chwilę. Natomiast trudno sobie wyobrazić na przykład Dark Soulsy bez tego, które na tym bazują i pokazują, że ten model ma, jeśli jest przemyślany, jeśli jest dobrze wdrożony, to ma przyszłość i jest czymś nowym w tym.
No tak. To jest trochę rozwój, bo tak, no mieliśmy multi, gdzie graliśmy przeciwko sobie, później to najczęściej na jednym sprzęcie, później wiadomo po jakichś tam sieciach lokalnych i tak dalej. Było multi na siebie, przeciwko deathmatche.
Później w ostatnich latach coraz mocniej wspinał się ten tryb kooperacji. Jakby można powiedzieć, że to jest taka ewolucja, bo mamy czterech graczy, którzy współpracują ze sobą przeciwko jakiemuś tam, nie wiem, sterowanemu albo przez AI przeciwnikowi, albo też wręcz przez dodatkową żywego przeciwnika, jakąś dodatkową osobę, więc to jest takie próba połączenia właśnie tej kooperacji z rozgrywką przeciwko komuś lub czemuś.
Znaczy to w ogóle w Fable i w Evolve bardzo dobrze widać, że to jest fajnie pomyślane, bo ta druga osoba tak naprawdę gra trochę w inną grę. Fable to jest coś na kształt strategii, ten szwarc charakter, który
Taka strategia, dokładnie, że zarządzasz jakby.
Taki tower defense.
występuje przeciwko czterem graczom, gra w coś w rodzaju Tower Defense, tam sobie przesuwa pułapki, wysyła oddziały. W Evolve z kolei mamy zmianę perspektywy, gra przechodzi w tryb trzecioosobowy, kiedy gramy tym stworem i też ta rozgrywka zupełnie wygląda inaczej. Myślę, że to jest ciekawe, że gdzieś tam te perspektywy i te gatunki w obręb czegoś większego wchodzą i się gdzieś tam przeplatają. No myślę, że to jest super, nie?
Znaczy mi się jedna rzecz nie podoba, bo cały ten trend, który się zaczął właśnie tego koopa na cztery osoby i tak dalej, spowodował jedno, że deweloperzy zapominają włożyć lokalnego koopa do gier. Bo nie wiem, czy jakby zauważyliście, ale coraz mniej gier ma lokalnego koopa. Jeszcze pamiętam, w Call of Duty chyba była możliwość grania na podzielonym ekranie, ale kiedyś było standardem. Granie na split screenie, na jednej konsoli.
No ale teraz standardem powoli jest łącze dość mocne, więc no myślę, że to jest, kurczę, no to jest znak czasów. Ja akurat nigdy nie byłem fanem grania split screenie, to było fajne w czasach, kiedy nie miałeś internetu na przykład a trzeba było w te multiplayerowe gierki pograć.
No ale feeling był fajny grania na jednej konsoli, no jest.
Jeśli to było Mario Kart, ale jeśli już to były strzelaniny, no to jaki fajny feeling. No to jak ci tak dzieliło, to miałeś zaburzoną perspektywę, jak tak, to tym bardziej, nie? I to...
No stara, platformówki wychodzą, które przestają mieć koopa nawet na jednej konsoli.
Ale to już, no, póki nie dotyczy to Raymana i tych tytułów AAA, to myślę, że nie jest aż tak źle.
Grają dwie osoby.
Nie? To zawsze będziesz mógł pograć w bijatyki, zawsze będziesz mógł pograć w piłkę, w wyścigi.
Znaczy
No tak, okej.
no ten koop na jednej konsoli w ogóle, czy w ogóle na jednym sprzęcie gdzieś jakby faktycznie zanikł. No i właśnie, może dlatego też, że jednak z jednej strony ludzie gdzieś się od niego odzwyczaili, ponieważ przez długi, długi nacisk i długie wychodzenie gier, które mają właśnie tego koopa, czy w ogóle tryb multiplayer położony tylko i wyłącznie na sieć, ludzie odzwyczaili się od wspólnego siadania przy komputerze czy przy konsoli i grania. Po drugie jest to właśnie kwestia tego, że no nie każdy to lubi, to jednak zaburza tę perspektywę. A bo z drugiej strony można się zastanawiać, w końcu telewizory mamy coraz większe, projektory też gdzieś w pewnym momencie zaczynają wchodzić do domu, więc to już przestaje być problemem, jeżeli mamy projektor i rzucimy na ścianę obraz o przekątnej 100 czy 120 cali, co jest przecież możliwe, to w tym momencie podzielony ekran staje się prawie że dwoma oddzielnymi ekranami stojącymi obok siebie. Więc może gdzieś ten renesans jednak nastąpi, no bo grać fajnie jest z kimś po sieci, ale jednak dużo frajdy jest w momencie, kiedy siedzimy obok drugiej osoby i gramy w to samo. Nawet jeżeli sobie ostatnio wspominałem właśnie jakieś czasy LAN party i tym podobne rzeczy. Grało się w tę samą grę, Po sieci, w Quake'a na przykład, w Unreala, tak, no i dobra, w Dooma też się grało, ale chodzi o to, że wiesz, siedziało się i grało na swoim komputerze, ale osoba, której właśnie spuszczał się w pierdziel lub od niej dostawało, siedziała obok, więc zawsze można było plombę sprzedać.
Quake'a. W tym wydaniu kącika #nikogo porozmawiamy o product placemencie w grach. No, takim najświeższym przykładem jest chociażby promocja, którą robi Nintendo do spółki z Mercedesem, że w wakacje pojawi się darmowe DLC do Mario Kart 8 na Wii U, gdzie Mario będzie mógł jeździć nowym Mercedesem GLK. No i oczywiście jest to informacja, która nikogo, tak? Ale sam product placement, no słuchajcie, fajna rzecz, czy jednak to jest zło, którego nie powinno być w grach?
Gry to jest biznes. I ten biznes zawsze najsurowiej wygląda w momencie, kiedy się kształtuje. Ja sobie przypominam złoty okres, czas platformówek, kiedy mieliśmy takie tytuły jak Zool, które były z grubsza reklamą Chupa Chupsów. Kiedy mieliśmy Super Froga, który, tak, gra Colgate przede wszystkim, w której chodziło się chyba tubką pasty, taki leczyło zęby.
Gra Colgate. No.
Super Frog, który żeby odnowić energię, pił Lukozadę, zresztą w remake'u z tego zrezygnowali, więc wydaje mi się, że wtedy to były czasy, kiedy ten product placement gdzieś kiełkował. No a teraz to wygląda, to nie jest aż tak groźne, no jak zobaczysz kampanię prezydencką Baracka Obamy gdzieś tam w Burnout Paradise, czy jak będziesz musiał skorzystać z Sony Ericssona, już nie pamiętam, która to gra,
Tak, to...
Splinter Cellu. W Splinter Cellu miałeś Sony Ericssona,
Splinter Cellu, tak.
Splinter Cellu, tak.
nie?
Czy jak coś innego ci takiego wyskoczy, to myślę, że to jest nie mniej groźne niż, znaczy nie bardziej groźne niż, nie wiem, product placement w Bondzie nowym, czy czymkolwiek.
Znaczy ten product placement w grach jest i jest on robiony dobrze, można powiedzieć, bo no właśnie, znaczy w kinie polskim jest robiony dramatycznie <laughs> i koszmarnie.
To jest dość tak, no, na pewno lepiej niż w kinie. Znaczy to jest... <laughs> Nie, no to jakby... Mówiąc kino, nie miałem na myśli kina polskiego, miałem na myśli filmy.
Okej.
Więc...
Nie, ale w amerykańskim to jest też relatywnie dobrze, dobrze przemycane, ponieważ nikt nie epatuje, uwaga, korzystam teraz z laptopa marki Dell, tylko to logo Della gdzieś tam sobie w tle jest, można je zauważyć, ale tak naprawdę jest elementem właśnie tła i nikt mocno na to uwagi nie zwraca. Podobnie jest w grach. No, gdzieś tam, już nie pamiętam w którym tytule, stały automaty z Coca-Colą i to po prostu był część tła, którą się mijało, gdzieś to pewnie to logo do głowy wchodziło, ale to jakoś nie powodowało krzywdy, nie powodowało, że ten gameplay był z tego powodu gorszy. Ba, można nawet powiedzieć, że nabierało choć odrobinę realizmu, no bo
Właśnie to chciałem powiedzieć, że takie GTA, True Crime, w True Crime miałeś tak, że było tych reklam trochę i faktycznie ten Nowy Jork zaczyna wyglądać bardziej realistycznie. Miałeś faktycznie takie wrażenie, że to jest prawdziwe miasto, tak?
inną sprawą jest to, że można sobie zadać pytanie, jak wygląda kwestia product placementu broni w grach. Bo tu jest tak, że no my mamy akurat, patrzymy z perspektywy Polski, gdzie wiadomo, restrykcje dotyczące pozwolenia na broń są bardzo, bardzo ostre i dostać pozwolenie na broń ostrą to jest wyższa szkoła jazdy i trzeba to mocno udokumentować. Za to w Stanach Zjednoczonych wystarczy być niekaranym, mieć prawo jazdy i tak naprawdę pozwolenie przychodzi pocztą na wskazany adres. No i teraz mamy gry, w których strzelamy nie bazuką 2000 coś tam, coś tam, tylko strzelamy z M4A1, czy strzelamy no, z pistoletem, no wiadomo, broń automatyczna w Stanach jest zabroniona, przynajmniej z tego co wiem, ale no strzelamy z Coltów, Walterów, Sig Sauerów.
A czy to nie działa w drugą stronę, że to twórcy gry już muszą wtedy płacić? To chyba działa w tą stronę, że oni muszą licencję wykupować.
Nie jest... A nie uważasz, że nie jest to gdzieś jakiś deal wiązany? Bo jednak jeżeli przejdziesz całe Call of Duty strzelając ze swojego ukochanego Heckler & Kocha, no to jak zechcesz kupić broń, no to skierujesz się do półki, gdzie one są, te egzemplarze broni są wystawione.
Słuchaj, to już chyba są daleko wysunięte wnioski. Mnie cieszy jedna rzecz, że nie ma w grach takiego product placementu jak w pierwszych Transformersach, kiedy Nokia N93, która została <laughs> bardzo idealnie pokazana, zamieniła się w małego Transformersa.
Xbox też miał swój product placement przecież w pierwszych tych, nie?
No, dużo, dużo sprzętu.
360 też się zamieniała w Transformersa, więc
No tak, no i oczywiście mistrzami product placementu jest Apple, tak?
no
Bo ich sprzęt jest wszędzie praktycznie.
tak.
Czas w takim razie na nasz temat numeru, temat odcinka, Wolfenstein The New Order. Raz jeszcze wstyd nam, że dopiero teraz o tym mówimy, miesiąc po premierze, ale jest to świetna gra. Jest to piękna gra.
To jest moje zaskoczenie roku. Na czerwiec przynajmniej, nie? Do tego czasu, bo ta gra wyskoczyła trochę jak diabeł z pudełka. Znaczy wszyscy wiedzieli, że ona powstaje, wszyscy wiedzieli, że gdzieś tam...
Ale nikt nie spodziewał się hiszpańskiej inkwizycji.
Ale nikt nie spodziewał się, że będzie aż tak dobra.
Dokładnie.
No moim zdaniem to jest świetny tytuł. Ja nie wiem, czy nie jest jeden z najlepszych tytułów w ogóle na konsolę nowej generacji. Nie ekskluzywnie, ale na wydanych i na stare, i na nowe platformy. Tytuł ładny. Gra, która śmiga w 60 klatkach, gra, której się świetnie strzela, która ma świetną konwencję, bo to jest teoretycznie to jest gra, w której mamy nazistów, mamy mechy, mamy różne rzeczy, z których powinniśmy szydzić i które powinny być w nawiasie, a ta gra jest podawana na serio dość, co mnie zaskoczyło i to jest fajne, bo to naprawdę działa i ta historia ma takie momenty, że wciąga, że wzrusza i to jest super rzecz, która się udała i którą jest bardzo trudno zrobić w czasach, gdzie ironia praktycznie jest wszystkim. Także no dla mnie to jest bomba.
A co najważniejsze, tę historię po prostu łyka się jak pelikan.
Tak.
Ona mimo właśnie tego, że ona jest zbudowana na zasadzie filmów klasy B albo nawet C, no bo właśnie alternatywny bieg historii.
Ale właśnie tych, które się siebie nie wstydzą, no to jest to, nie?
Tak, ale to właśnie to dostajemy coś totalnie przerysowanego, te wielkie mechy właśnie, to wszystko i nagle okazuje się, że my wsiąkamy w tę historię i czujemy ją bardzo na poważnie.
Na poważnie, pomimo tego, że jednak tam jest masa żartów i masa momentów
Tak.
Jasne.
zabawnych, tak? Czyli to jest fajnie wszystko zbalansowane.
Znaczy ona jest zbudowana na takich smaczkach, że ma strasznie wysoki współczynnik tego, co się określa jak mianem production values. Każda nacja mówi tam w swoim języku.
To jest w ogóle rzecz genialna. Tak, że Polacy mówią po polsku.
Lata 60.
To jest naprawdę mistrzostwo.
Lata 60. są w takich drobnych smaczkach oddane.
Też przez muzykę, która jest pozamieniana na niemieckie wersje.
Tak, tak. Na wersje niemieckie wersje.
No tam naprawdę to wszystko jest po prostu pięknie, pięknie zaprojektowane i dopracowane, tak?
Znaczy to jest dopracowane, to jest doszlifowane, dopracowane właśnie w takich tych niuansach, które właśnie powodują to, że my wchodzimy w ten świat i przyjmujemy go jako coś, co faktycznie miało prawo się zadziać.
To jest świetny produkt.
A z drugiej strony to właśnie zaskoczenie takie, że kiedy pojawiła się w ogóle pierwsza zapowiedź, że robią nowego Wolfensteina i tam właśnie pokazano, że to nie będzie znowu druga wojna światowa i walczymy z okultystami i tak dalej, i tak dalej, czyli odsmażamy tego kotleta po raz enty, to tak wszyscy stwierdzili, o Boże, ale to się chyba nie ma szans na to, na sukces.
Bo druga wojna światowa się znudziła już, prawda? Po iluś latach.
Znaczy wiesz, właśnie o to chodzi, że druga wojna światowa nie do końca się znudziła, ponieważ ona się znudziła ileś lat temu. Teraz mamy wysyp, prawie każdy shooter, który wychodzi, jest w czasach współczesnych albo lekkiej przyszłości.
Albo lekkiej przyszłości, ale to też za chwilę się znudzi i pójdziemy gdzieś indziej wtedy.
No i w końcu zatoczymy koło i znowu wrócimy do tej drugiej wojny światowej, która jak widać, no sentyment ludzi jest coraz wielki, tylko że w Wolfensteinie został on podany właśnie w inny sposób. Druga wojna światowa się skończyła, nie tak jak uczą nas książki od historii. No dobra, i coś z tym fantem trzeba zrobić. A co można z tym fantem zrobić? No spuścić w pierdziel komu trzeba.
I fajne jest to, że oni nie kontynuują tej historii, która tam się jakby kończyła, tylko faktycznie masz ten 14-letni przeskok, on się budzi w polskim szpitalu psychiatrycznym, no to nie są jakieś wielkie spoiler, początek gry, tak?
Tak.
No i masz jeden konkretny cel, co masz zrobić, trafiasz do tej polskiej rodziny, tak? Gdzie faktycznie fajne jest to, że oni mówią po polsku, jest Alicja Bachleda-Curuś, co jest w ogóle genialną rzeczą i dla mnie, ja w którymś momencie grając, zaczynałem tak się wkręcać na poważnie w to, do momentu, kiedy nie musiałem zejść do piwnicy w domu i tam trafiłem na magazyn Mój Shop. I na okładce chyba było 10 najsłodszych pyszczków czy coś takiego. I to było dla mnie takim znakiem, że ej nie, ta gra nie jest na poważnie pod żadnym pozorem. No.
Ta gra jeszcze ma dla mnie świetny feeling właśnie, bo z jednej strony jest dość wymagająca, zwłaszcza na najwyższym poziomie trudności. I naprawdę trzeba tam się chwilę poskradać, trochę pomyśleć, można ją w ogóle przejść po cichu prawie, prawie całą, co jest fajne. A z drugiej strony jest w niej taka arcade'owa nuta, są w niej momenty, w których po prostu bierzesz dwa shotguny, no sam fakt, że możesz dwie bronie naraz nosić, jest kapitalny.
Tak.
I po prostu lecisz przez korytarze i jesteś taką tak naprawdę wielką maszynką do mielenia mięsa. No i fajne jest to, że jest oddany hołd tym starym rozwiązaniem, że masz znowu kieszeń bez dna, że masz kółko z bronią, że musisz znowu jesz psią karmę, czy jesz apteczki i nie odnawiasz energii po prostu stojąc za winklem. Bardzo fajne połączenie po prostu nowoczesności z tradycją, z odwoływaniem się też do starego Wolfensteina i do nowych shooterów. Dla mnie to jest bomba.
No tutaj jeszcze właśnie trzeba podkreślić to, że gra pozwala na różne rozgrywanie akcji, bo nie mamy takiej jednej linii, którą nam wytyczało, nie wiem, Call of Duty.
Tak.
Możemy grę przejść po cichu, właśnie, możemy wziąć dwa gnaty w ręce i po prostu jak ten czołg przejść z pieśnią na ustach, roznosząc wszystkich na zioli w pył. Raz chcemy zagrać na ostro, innym razem po cichu i ta gra to umożliwia.
To jest też trochę jej problemem, wiesz, bo strzelanie i wchodzenie po prostu na hura do budynku jest mega przyjemne, ale z drugiej strony egzekucje po cichu, kiedy zakradasz się od tyłu i na przykład wbijasz w czaszkę nóż, też są zabawne i ja parę razy naprawdę zastanawiałem się, w jaki sposób chcę zabić tego konkretnego nazistę. Stał do mnie tyłem i myślałem, czy strzelę mu w głowę i rozwalę mu czaszkę na kawałki, czy może wbiję mu nóż. I to były takie, wiesz, takie dylematy, decyzje, które <laughs> musiałem podjąć w tej grze. No i oczywiście hołd dla starego Wolfensteina, czyli możliwość przeładowania sobie życia. Że masz za dużo życia, zbierzesz, ono zaczyna ci spadać powoli i faktycznie musisz kombinować. Te życie sobie zostawię, wezmę je na później, tu może będzie jakiś przeciwnik. Nie bierzesz wszystkiego, nie zużywasz wszystkiego, no musisz wciskać cały czas kwadrat, tak, żeby podnosić każdą rzecz, którą po prostu napotkasz. No, dla mnie to jest w ogóle mega gra. Ja się naprawdę zakochałem i ucieszyło mnie bardzo ta informacja, którą podałem w tym tygodniu, że twórcy myślą o sequelu, znaczy w sensie o kontynuacji tego. Także teraz dobra, słuchajcie, no trzeba by ocenić, tak? W skali jakiej chcecie, Paweł, jak oceniasz Wolfensteina?
Jest moc. Jest moc i dwa gnaty w ręku.
No to ja będę klasyczny dzisiaj. Mocne 8, 8 z plusem.
A ja w standardowej skali w branży growej 91 na 100. Kolejny odcinek Salonu Gier dobiegł końca. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o Wolfensteinie, czy w ogóle graliście w Wolfensteina. Także zapraszamy do dyskusji na inne tematy, które tu poruszaliśmy. Widzimy się za 2 tygodnie w kolejnym odcinku. Cześć!